Jestem w szoku, jak fajnie i dobrze się gra dzisiaj. Już chyba... Już chyba gorzej trochę. Boję się tej buraski z pleców. A nie. Tomek się wywalił, okej. Hmm. A co jakbym zjechał na dół? Jak zjadę na dół, to się zamknę, ale z drugiej strony... Jak on jakoś krzywo stoi, będę miał na niego bicie. E. Dobra, S O S. Can you flip me? Step bro, I'm stuck. <laughs> Step bro, half. Half step bro, half. <laughs> S O S. S O S. Yo, can you <laughs> flip me maybe? <laughs> Step bro, come on, help. Chodź do mnie. Hmm. No dobra. Halo. S O S me stuck. A ty nie możesz do mnie przyjechać? Hmm. Problemy, delikatne problemy są, okej? Okay? O, mogę sobie tu strzelać nawet, pa. Czemu nikt nie chce przyjechać mi flipnąć, ty? Nie kumam tego. Nie, nie kumam. Czemu nikt nie chce przyjechać mnie pusznąć? Nie wiem. Nie wiem, przecież ten Centurion zamiast przyjechać mnie pusznąć, to... Nie wiem, wygralibyśmy to. No trudno.
Nie, no nie będę go wyzywał, no. Nie, nie, w drugą stronę! Tu, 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 nie, no tu jedź, proszę! Nie! Nie jechał, zbejtował mnie! Ej, co jest? Ci ludzie mają jakieś kotwice, kurwa, czy co? Przecież oni są tak blisko, ja nie rozumiem. Dziękuję, dziękuję.
I kogo widzę w naturalnej pozycji?
Powiedziałbym coś, ale... Trzy lata temu byś się obraził. Oj, będę im pingował, aż przyjadą. On mnie bejtuje, nie? Nice! Zjechał chyba tylko dlatego, że dostał spota, ale to się dla mnie nie liczy. Ważne, że... U! Thanks! You are a true hero! <laughs> Dobra, jedziemy! Kurwa, zaraz znowu się przewrócę. <laughs> Za dużo memowania dzisiaj, za dużo, za dużo.